Wiesz, to ma ten drip, drip, wiesz, to ma ten drip, drip, wiesz, to ma ten drip, drip.
Ja faktycznie miałem mega chujowe życie, tak? I ja, i ja, i dziesięć razy więcej od każdej normalnej osoby, która powinna się w ogóle w to bawić, przeżyłem i widziałem. I to mi zryło po prostu duszę, tak?
Cały czas na ulicy szukam domu. W torbie Gucci trzymam z dziesięć nowych telefonów. Życie na przemycie, nie w Madrycie, Costa del Sol. Tylko no one P C, żadne Sky, żadne Encro. Wszystko na plus, podwajam swój obrót. Czekolada i susz, muszę kupić dom tu. Niech ciebie chroni Bóg, a mnie chroni Glock. Cranberry juice, a w kubku syrop.
Mieszam z kodeiną Sprite, chciałbym zatrzymać czas, ale robi się już jasno. Nie wiem, komu zaufać mam, byłeś dla mnie jak brat, ale okazałeś się nieprzespane noce, oczy podkrążone, czają się znów na mnie, czy to tylko paranoja. Kiedy światła gasną, walczą demony w głowie, ja znów nie mogę zasnąć, jakbym był sobie wrogiem. Chcieliby widzieć mnie pod ziemią lub za kratami, a ja zrobiłem coś z niczego, też nie trać wiary.
Cały czas na ulicy szukam domu. W torbie Gucci trzymam z dziesięć nowych telefonów. Życie na przemycie, nie w Madrycie, Costa del Sol. Tylko no one P C, żadne Sky, żadne Encro. Wszystko na plus, podwajam swój obrót. Czekolada i susz, muszę kupić dom tu. Niech ciebie chroni Bóg, a mnie chroni Glock. Cranberry juice, a w kubku syrop.
Zawsze będzie, kurwa, bratem. Ja mu to wszystko, kurwa, wybaczę, kurwa, tak jak ciocia, kurwa, wybacza, tak jak, kurwa, starszy brat wybacza, tak jak mamusia wybacza. Rozumiesz?